Siemaneczko, z tej strony czarus 28xd. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie nagrywać Minecrafta, w którym będą grać ze mną na początku Wojtas 19XD
Cześć, siemanko, witajcie.
i Kacpix 25XD.
Cześć, siemanko, elo.
Dobra, zaczynamy. Idziemy do naszej skrzynki kopalni.
Kacper, otwiera się.
Gdzie?
No, bo ci podarowaliśmy, żebyś ty na naszym odcinku pierwszy otwierał.
No chodź za nami.
Co nie, Wojtek?
A gdzie wy?
Mhm.
No, to idziemy.
No, Kaczarek cię zaprowadzi.
No tu chodź.
Idź, idź z tamtej strony.
A no, nie z tej, dobra, chodźmy tu. No chodź tu. No.
A tam czemu nie wejdziecie?
No bo tam jest specjalne wejście.
Tak?
No.
No.
Puste.
Otwieraj, no podejdź.
No puste.
No podejdź bliżej.
No czekaj, no. No chodź do mnie. Co ty tam zrobiłeś?
Kacper, gdzie ty jesteś? Kurde.
Zginął.
Ej, chodźcie teraz do innej.
No właśnie, bo tu jest... No bo ja wziąłem niechcący i zapomniałem. Mówiłem, że chcę ci dać prędzej.
Dobra, chodź do tamtej
No.
Dobra, no idziemy do tamtej.
zapasowej.
No dobra, idziemy tam.
Idę.
Chodź, Kacper, skaczemy tutaj. Skaczemy tutaj. No.
No idziemy, no.
No skacz, no tu! Skacz.
<laughs> Pułapka nie szła. Ty, on nie zginął. Nie? Nie.
Fuck!
Fuck, on nas cały czas.
Nie!
Wojtas, 19.
Dobre, Wojtek.
I wszystkie moje rzeczy.
Ja to dobrze rozegram teraz.
Ja też dobrze rozegrałem.
Nie no!
Padł? Enchantowane!
No, on mnie zabił.
Kacper!
Ale za to on więcej razy zginął niż my.
Ja nim przynajmniej mogę się cieszyć z zginięciem.
Ten tam jeszcze siedzi? Jak to możliwe?
No bo ich pamiętasz raz, że...
Chili.
Dobra, ja idę gdzie indziej.
Czekaj. Kacper, ja... Ej, chodź tutaj, Czarek.
Dobra, idę za tobą.
Ale chodź tutaj, bo ja mam pomysł.
Aha, no idę już. Czekaj, no idę.
Idziemy do domku spać, chodźcie.
Dzisiaj
No.
Ja go zrobiłem.
Wojtek, a.
Czarek! Czarek tam zginął.
Woło i wesoło, woło i wesoło.
No bo nie ma nic. On miał... Ej, chodźcie! Ej, to jest taka piękna!
No.
Chodź, Kacper. No i co z tego?
My nic nie mamy, więc na razie, bo zginęliśmy z Wojtkiem, więc chodź, no.
Chodź do nas. Ja mam.
No, ty tak. Dobra.
No to idziemy.
Za mną.
No.
A ja jestem.
Za mną?
I przed tobą już.
Czekaj, chodź. Czekaj.
Pakować?
No, pakujemy do naszej kopalni.
No. <laughs> Ale sprankowaliśmy go.
Myśleliście!
<laughs> Ja nie mogę, jakie to dobre.
Ej, teraz ty skocz.
Jona.
Ja teraz cię zepnę. Idź tam. Skakuj, żeby było coś ludziom pokazywać. Skakuj.
No tak.
Każdy. To ci nie.
Wojtka puknę i wpadnę.
Lepiej nie.
<laughs>
Nie, bo ja mam zbroję.
No i co z tego? Jeszcze raz sobie tam skoczę, bo jest dobrze. Juhu!
To ci.
Dobra.
Jeszcze raz.
Mamy coś jeszcze do sprankowania Kacpra?
Ten cię zabija. A, nie wiem. Ty, ja już idę do domu.
A kto tu leci? O, nie!
Won!
Nie, nie bój.
<clears throat>
Zabawa. Nie, to nie moja zabawa.
No, niezły z was.
Chodź tu, szmaciarzu.
Za przeproszeniem.
No i zginął kieszki. Kacper zginął. Dobra, idziemy do domu.
Czarek jest.
Ty, bez przesady, ale mnie nie tłuc, bałwanie.
Zaraz zginiesz.
Nie zginę.
Czarek.
Niech tylko spróbuje jeszcze raz podejść, nie?
Kurde, coś mi się podlagowało.
Zginął?
Nie, mogę z takiej wysokości skoczyć i nie zginę.
Ty,
No, czekaj, czekaj, Kacper. Chodź tutaj do mnie. Idź, Kacper, do łóżek.
Idziemy do łóżek, chodźcie.
No to robię. Idę do
Kacper gdzie jest? No weź mnie nie to. Ojej. Dobra, już idę do was.
no.
Kacper, idź na dół, bo coś tam...
Byłem i tam nie wiem.
Ty, czekajcie, bo tam... Wojtek, chodź na chwilę. Albo nie, nie idź. Czekajcie.
Ja
Chodźcie, bo do nas do domu coś się dobija, a mnie leje.
Dobry Czarek. Tu.
No, Kacper, Czarek, chodź.
Siwiec!
Uciągłem go.
No, ale żeśmy go sprankowali podobnie. Bo to nasz plan był.
W dzisiejszym odcinku było właśnie zaplanowane <laughs> prankowanie Kacperów.
No i co, dobrze ci tak spadłeś.
Super.
Za przeproszeniem.
Panie. Przepraszam was za to powiedzonko, bo niektórzy się nie umiem zachować.
No, bo nie pohamowano się. Bo normalnie do przesady.
I przepraszam za moją mamę, ale moja mama jest spoko. No chodźcie spać, chłopak.
To co idę.
Mnie nie bij nawet. No jaki on jest głupi, byście widzieli jego minę.
I dobrze.
Dobra, ja nie chcę się już z wami lać.
Widzę wasze niki zaraz polamiam was na dupę.
No ty...
O.
Jaki człowiek! Sojusz Wojtas na niego.
No, bo ten czwel nas bije.
No.
Siemanko!
On mnie prawie zabił.
A co mi to interesuje? To widzę twoją zbroję i już.
Tylko spróbuj, tylko spróbuj. Nie wziąć.
Głowa zawsze mówi.
Tylko jakby miał moją zbroję, to on by był niepokonany. No ty frajerze!
Ty! Weź!
Weź tego frajerka!
Zginął Czarek!
Ty też.
Dobrze.
No i co ci do tego? Ja, ale i ty ile razy zginąłeś i ja dopiero 2 razy.
Robimy koks jabłko.
Dobra, już po nim nawet nie wie, co to jest.
Wiem, jabłko złote, takie diaksowe i zjeść i masz życie dodatkowe.
Nie tylko.
Nie.
Wow, myślisz, że nie jestem taki głupi w Minecrafcie jak ty?
No nie wiem, bym się zastanawiał.
Nie lepszy jestem. Byś nie...
Przepraszamy was za to gówniane słownictwo. I za to też przepraszam.
Nawet nie umiesz konia nazwać.
Dobra, tak się cykasz. Jest, no i to mi się podoba.
Bo cię uratowałem.
No właśnie, byś nie umiał nic zrobić samemu, dziecięko.
Nie, bo robiłem tak, brałem coś tak.
No i dobrze, dziecinko.
Dziecinko, jakie to dziecinko?
Zginął. Nawet mu nie dałem dojść do domku, cześć. Czarek, niech wejdzie do domku, co? Wiem, że on się tak nie będzie zachowywał.
No właśnie.
Rozwali cię przy okazji.
Jak zginę, to co z tego?
No nie wiem.
<laughs> Ale żeśmy go zaskoczyli.
Wiedziałem, że
No, w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle.
Czarek zginął.
Subskrybujcie i lajkujcie.
Trzymajcie się, cześć.
Nara.